Jesteśmy na Pomorskich Targach Autokosmetyki, jesteśmy na stanowisku Benbow i dzisiaj pokażę Wam te urządzenia pneumatyczne marki Benbow, które możecie wykorzystać w studiu autodetailingowym. Jeżeli masz takie dywaniki, których nie jesteś w stanie fizycznie odkurzyć, zobacz, nawet jak zajebałeś kopa, to nic z nich nie wypada. Użyj takich urządzeń pneumatycznych marki Benbow, żeby wyrzucić cały ten piach, który nie jesteś w stanie odkurzyć. Wszystko wypada. A jeżeli lubisz czystość w garażu, urządzenie pneumatyczne od Benbowa Vacuum posłuży Ci na to, że tu możesz podpiąć odkurzacz, który będzie wsysał ten syf, którego nie jesteś w stanie fizycznie odkurzyć. Odpalamy. Zobacz, w ogóle nie rozrzuca wokół tego syfu z tego dywanika. Ale się! A jeszcze masz opcję ze zbiorniczkiem, którą od razu możesz wyprać czy fotele, czy materiałowe dywaniki. Oprócz urządzeń pneumatycznych do odkurzania możecie nawet kupić pistolety. Oprócz zalakierowania możecie nimi też lakierować skóry w aucie. Demontujesz znaczki w aucie, możesz użyć na wkrętarkę takiego, ja to nazywam tofik, zobacz jak pachnie jak tofi.
No.
No i to usuwa ten klej, nie uszkadzając twojego lakieru. Do mycia najważniejsze jest wiadro, a jeszcze ważniejszy jest ten separator, który zrzuca ci brud na dół, żeby nie brać tego na gąbkę i nie rysować lakieru. No ale jeżeli jesteś fanem jazdy na myjnie bezdotykowe, masz taką zakrętkę, żeby ci się wiadro nie wydupiło w furze. A jak masz stanowisko do mycia, możesz mieć takie coś na kółkach, a nawet na dwóch. Zobacz, jakie wytrzymałe, trochę waży. <laughs> Macie też urządzenia, które wydmuchują powietrze. Zobacz, jakie są silne. Chcesz więcej tak zjebanego kontentu? Obserwuj.